Dobra, no to już zacznę. Cześć, siemanko widzowie, w drugim odcinku z serii Minecraft Duo. Jeśli wejdzie tu moja siostra, to mega sorry. Spróbuję się wtedy wyciszyć, żebyście jej nie słyszeli, bo ona mnie tak wkurza. Więc zaczynajmy. O, mamy drewienko, to od razu mam pomysł, co można zrobić. Oh man, co ja robię?
Mhm.
Może tyle mi starczy. Mam nadzieję wielką. Nie, jak ja mam to stawiać, żeby to dobrze się stawiało?
Mhm.
Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. I to na tyle starczyło. Timothy Burl. Oh my god. This is a disaster. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 1, 1. 3 mi tylko starczy. Na pewno nie starczy. Muszę iść pozbierać drewienko. Taki most chcę zrobić. Będzie się po prostu nie dość, że łatwiej łapało rybę. Będę się będą blokować pod tym mostem, bo ryby są mega głupie w tej grze. I dlatego, żeby łatwo Przewozić imigrantów, czyli zwierzęta.
A ja mam. A mam ci zrobić te? Żelazne rzeczy?
Najpierw ty se zrób. Dobrze, ej, ale to mógłbyś mi parę rzeczy też zrobić.
Ja już mam.
Najważniejsze, żebyś mi mógł zrobić kilof i siekierkę.
Dobra.
Jakby ci starczyło.
Masz. Dużo jeszcze. Jeszcze, jeszcze.
Ktoś dzwoni?
No, przez przypadek. Jakby coś, to sorry, do mnie zadzwonili.
Nie no, git, git.
Na taką grupę.
Nie no, luz, blues, luz, blues, co ja gadam. Że luzem składam. Jakby był krótki ten widzowie, sorry, ale będę się żegnał, jak będę słyszał moją siostrę, bo już trochę trwa ten filmik. Sorry, jak będzie miał takie 10 minut, to mega sorry, bo po prostu Wojtek musi kończyć, a serio moja wina, bo późno chciałem nagrać ten filmik, bo musiałem tacie pomagać, więc to nie jego wina, tylko moja. No i sorry widzowie. <clears throat> Po prostu nie mam czasu dzisiaj. Crafting. W każdej chwili się może skończyć film, więc sorry, jak będzie taki mega krótki, ale jutro dostaniecie taki za dziś. Jutro dostaniecie taki długi film, więc bo po prostu mamy mało czasu, a nie chce mi się... A to już jest druga, chyba już 10. próba tego filmu, bo mi cały czas siostra do pokoju wbiła.
Ej, chodź, dam ci budki.
Sorry widzowie za to, że dzisiaj ten film jest taki krótki, tylko moja siostra już leci. Więc sorry i nara. Jutro będzie dłuższy.